Pierwszy raz się biłem w sumie 15 minut, no ale dałem radę. Na treningach w Ankosie dojeżdżało mnie z 6 osób, co minutę we mnie wchodzili przez pół godziny, także myślę, że to nie było aż takie straszne, przygotowany byłem do tego. Także dobrze, ale jak wyglądała walka z mojej perspektywy? No w sumie nie wiem. Jak ją zobaczę, to wtedy coś mogę powiedzieć, a tak to myślę, że połowę...
Ja widziałem, było zajebiście.
O, <laughs> to dobrze.
Najlepsza walka gali.
Połowę akcji nie widziałem. <laughs> Nie pamiętam znaczy.
No właśnie, trudno się walczy przeciwko komuś, kogo nie tylko szanujesz, ale lubisz prywatnie.
No ciężko, ciężko, ale trzeba zamknąć klapki na oczy i robić swoje trzeba.
Kwestia profesjonalizmu?
No na pewno.
No
I chęci wygranej, no, i chęci bycia tutaj w KSW, chęcia zdobycia pasa i tak dalej. No. Wspinamy się na szczyt.
właśnie, nie było widać, żebyście się oszczędzali chyba.
Nie, w ogóle. <laughs> I kiedy była okazja mocno, powiedzmy, zadać przeciwnikowi jakieś tam ciosy i tak dalej, to wykorzystywaliśmy ją w 100%.
No ale prywatnie to między wami chyba nic nie zmieni.
Nie, nie, nie. Zaraz idziemy na afterparty, jakieś tam piwka sobie walniemy i będzie dobrze.
No dobrze, był Naruszczka, teraz był Rafał Moks. To się otwiera jakaś taka droga, żeby iść wyżej w swojej wadze w KSW?
No niby następną walkę mam mieć za Sławkiem Saidowem w walce o pas. No to co? No to się bijemy. I wychodzimy z pasa, mam nadzieję.
Okupiłeś to jakimiś większymi stratami tą walkę, czy nie?
No, łuk rozcięty i trochę mnie noga boli. Raz na blok przyjąłem low kicka, to trochę piszczel i trochę udo, bo tam jakieś dwa ale to delikatnie. Także nie jest źle. Jak nic nie jest połamane, ani więzadła są całe i tak dalej, to jestem zadowolony.